Będzie ostatni. Dobra, skaczemy.
Uwa.
Ja tam dolecę. Boże.
Chyba chcę. Jakieś inne są szukają zbroje chyba.
Nic nie słychać.
Widzę kogoś? No, chyba nikt nie leci.
Nic nie słychać.
Czy leci ktoś? Nie wiem.
Przecież tu nigdy nic nie ma, to, to po co tu latać w ogóle?
Ty tu kiedyś?
No przed dzisiaj, kurde, z któryś tam mecz, no pewnie.
Tak?
Cicho, może coś będzie.
Poza leczeniem to tu nic nie ma.
Ja na razie nic nie podniosłem żadnej broni. Czekaj, shotgun, ale jak tu wejść? Jak w otro. W rozwalać ściany, ojej. Mam gościa, ale leży. Nic nie miał chyba też, na całe szczęście.
Bo tu nigdy nic nie ma.
Dobrze, ja pierwszy shotguna podniosłem. Bo... Ojej, sorry, to teraz niepotrzebny strzał.
O, nie wierzę, ja pierdzielę, niesamowita sprawa.
O.
Fioletowego skara mi dało.
O.
O, niebieską skrzynkę znalazłem.
No, nigdy nic nie ma, no.
No ale to przypadek.
No ja nie mam cały czas tego shotguna jednego. <laughs> Nic, nie wiem, co jest grane.
No skara to ja nie miałem, o, ze, ze sto lat.
O!
Nie, skara nie miałem. O, jest koleś.
Może i dłużej.
O, coś słychać.
To ja, to ja, leży.
A, dobrze, dobrze.
Z skarem się nie da mierzyć się. Tam się.
Mamy dość kawałek do strefy, ale jeszcze chociaż może lepiej iść. Jak wy na to macie zapatrywanie.
Mam taką lipę, mam...
Marcin, tam weź rozwal te, weź se, walnij te, te, te beczki takie, to ci da niebieskie, nie?
I ten zielony, zielony, zielonego kałacha ci
Ja tak idę trochę w kierunku, bo to minuta została. Ale poczekam tam na was.
A, tak, nie jest za dobrze, jeśli chodzi. Dobra, to boty są na górce. Tym teleskopiem, myślałem, że to ludzie.
Gdzieś strzelają.
Mamy ekipę, uwaga, kurwa! Do mnie, do mnie, na moście, na moście.
Goście na moście są.
Kurwa, daleko.
I mocni są, mocni. Uważajcie.
Zejdź pod spód, dobra. Widzę ich. Dobra, omińmy ich. Albo dobra, wchodzę, chuj tam.
Jak mam ominąć, kurwa, jak mnie tu...
Dostał, dostał.
Nie mam, nie mam takiej nic na...
Dobra, jeden powalony.
Weszli do mnie! Pomocy!
Lecę do ciebie.
Pomocy pod mostem, pomocy! Pomocy!
Dostał, dostał. Dobra, dwóch z... <laughs> A kurna, Skar to jest jednak Skar.
Ten leży, dobra, dwóch. Dwóch, ale dostałem mocno. Kurwa, dostałem.
Oskar! Skar powinien dostać Oscar.
Black
Trzy fragi.
Macie, kurwa, jakieś leczenie?
Tak, zaraz ci dam, tylko czekaj.
Ja mam apteczkę całą też.
Że Marcin, chodź tutaj na górę szybko, szybko, tylko szybko. Dawaj tu na górę, bo ci rzucę tak, małe pićka i będziesz miał wszystko na maksa. O Jezu, gdzieś strzelają.
Ja mam pić, to nie chcę pić, chcę tylko apteczkę.
Drechu tam, no to uwaga, bo tu jakaś lipa się robi.
Jakoś chyba...
Masz aptekę, gdzie, gdzieś strzelają? A tu!
Czekaj, kurwa, bo schowam się.
Marcin, tu masz aptekę koło mnie. Tu jest apteka.
Idę.
No, ładnie.
Ale lipa jakaś się zrobiła.
Kurwa, nie zaznaczyłeś apteczki.
No apteczkę masz, kurwa.
No tam, gdzie zaznaczyłeś, to gościu leży.
No jak, no przecież tutaj zaznaczyłem.
To ktoś inny zaznaczał.
Eee, dobra, o, upuściłem ci czy nie?
A tu? Tu jest apteczka.
A to nie, a to, to akurat ci jeszcze nie upuściłem. Dobra, idziemy.
Jakaś inna apteczka.
A, no, dobra, idziemy, bo to się zaraz, zaraz się zamyka. No dobra, dobra, akcja na dzień dobry. Drechu nam już trochę odjechał. Trzeba go podgonić. Dziwny dźwięk.
Kargul rozrabia.
No. <laughs> Maciek odjechał daleko.
Zastaw weźmie dziś i tyle tam.
No i dobra. To jest... No już tylko pięćdziesiąt. Goście, goście na sto sześćdziesiąt.
Gdzie? Nade mną gdzieś?
Tak, tak. No. Widzisz tam strzały za drzewa.
Ja do niego napierdalam.
A jest.
Oberwał dwa razy, wystarczy go raz stuknąć.
Został.
Ładnie go Grzesiek tam. I do strefy, i do strefy. O kurwa, to bot, tory.
U, one bator.
Kąt, kąt, coś jeszcze strzela.
Nie, no to ten bot napieprza. Niestety wymarnowałem kupę amunicji na to gówno.
Ja też na początku nie było tego X, sam myślałem, że to wiesz.
Strzela, bo nie mam.
No, no, ja też tak to, to tam ciężko tutaj się zorientować.
Koleś, kurde.
Ja.
Dopiero ten, ten, ten X tak się załącza po, po
Po dwóch godzinach.
dwóch godzinach jest.
Daleko strefa jest.
Biegiem. O, te fioletowe pola to chyba jeszcze nigdy nie...
Nie ma co iść. Ja bym tam nie szedł, ja idę bokiem.
Ja idę za Rafałem.
Idę za vanem. Znaczy poniesiesz karę. Mało ammo. To mnie doskwiera mnie.
Pamiętam, kiedyś mieliśmy na, na tej górce końcówkę gry w tym, tutaj, w tym zalewie.
To ty.
Wtedy przegraliśmy.
To na pewno ty.
Można coś fajnego zrobić?
I strzelają się.
Kontakt, kontakt mam na blisko.
Blisko są.
Marcin, ba, oberwałeś, nie?
Tak, Marcin leży.
Kurwa, myślałem, że to wy za mną biegniecie, a to mi gościu, ty.
Dobra, idę do niego.
Mocno oberwał.
Odwróciłem się, kurwa, bo co za...
Podnieś go, podnieś, Drake, Marcin. Dobra, ja go podnoszę. Dobra, Marcin.
Leży.
Rzucę ci aptekę, czy masz?
A, mam.
A picie masz?
Kurwa się... A,
Wiecie? Już.
dałem, bo myślałem,
Chociaż najpierw
Niech się leczy. Ale ja, słuchajcie, do Skara nie mam ani grosza amunicji, jakby ktoś mi rzucił.
on był chyba sam.
To jest dramat, kurde. Jak nie...
Jaka to jest taka?
To ta duża, ale jak nie masz za dużo, to nie dawaj, no trudno, będziesz... Ale jakaś masakra.
Chodziło.
żeby, żebyście za mną nie biegli, to bym się, kurwa, nie nabrał na to.
O, dzięki. O kurna, tyle to masakra, to, to, to dla mnie to, to, to za dużo.
A ona
No dobra, jeszcze żyjemy.
Strefa idzie, gonimy. Ona już się zamyka.
Tak, dawać, dawać, tak, tak, tak. Po prostej, po prostej, Marcin, nie kombinuj, po prostej. Złapię cię, może cię złapać.
No Marcin potrzebuje, ten most tam poszedł.
No.
goście na trzysta czterdzieści.
No, ale strefa się zamyka, ty słyszałeś, co mówiliśmy? Jest koleś.
Słyszę, ale kurwa mówię, że gości mam.
Mocno oberwał.
Dobra, dostał.
Ładnie go żeś.
Marcina, weź tam, wróć się do... Dobra, idziemy, idziemy już do niego. Tak go sam...
No idźcie, idźcie, nie cofajcie się, bo to jest kupa...
Przejdźmy na drugą stronę, na, tam jest już bezpiecznie, będziemy go osłaniać.
Będziemy mieli plecy, od razu mówię, na sto procent.
Dobra, niech podejdą dla jego. Uważajcie, uważaj.
O, już mają oni plecy. To jest kupa ekip na, na, po waszej lewej.
Dawaj, Marcin, właź.
Ja wejdę.
Wjeżdża koleś samochodem. Lechu napierdala.
Samochód tam mocno oberwał, jest nad nami, uwaga.
To nie był dobry pomysł.
Nie wiem, gdzie on jest.
Budują się, dobra, po nas jest.
O, jak się budują.
Jezu, to... Uciekajmy stąd, uwierzcie mi, dawajcie pod ten most, spierdalajmy, niech oni się napierdalają.
Uciekajmy stąd. Według mnie. Ty, a tym się da latać, czy co? O kurwa. Kto wsiada?
I może strzelać nawet.
Kto wsiada? Da się w to wsiąść?
Ja się leczę, ja się leczę. Muszę się uleczyć, bo mam dwadzieścia zdrowia. A żadnego kewa, nic. Znaczy mam kewy, ale muszę wszystko użyć, bo jestem...
Marcin, chodź, może ja tu dam... Marcin sam wojuje.
Ja już temu pomóc, ale musiałem... O!
Nie, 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 nie pomagaj mi, ja tylko patrzę, co...
To idźmy w strefę, kurwa, jest daleko, a dwadzieścia sekund ruszy.
Biegniemy.
Jezus.
To może tym statkiem? Można tu wsiąść?
Ale ja nie wiem, o co chodzi, dawaj, dawaj, kurwa.
Lecimy bez statku, nie jest daleko. Mamy na pewno gości, uwaga, na górze, nie?
Się macie tam na górce.
A raczej nam wpierdolą za chwilę.
Czekajcie, mam pomysł, mam pomysł.
Nie.
Tu.
Jaki pomysł? Dawaj, Marcin. On skacze.
Dwa i lecimy.
Dobra, dawaj tam, gdzie Marcin jest. O Jezu.
Na te schody i tam ja rzuciłem tą.
Dobra, ja gdzieś przy Ma- Marcinie wylądowałem w razie jakby był atak. Dobra, wchodzimy na górę. Jest koleś. Tutaj koleś jest. Mniej więcej tam.
O Jezu, trzech typów tu mam, ale...
Dobra, dobra, wchodzimy, wchodzimy na górę do Maćka. Dawaj do Maćka, olej te tyły. Oni się srają przed strefą, dawaj do Maćka. Gdzie te typy są?
Ja jestem... Gdzie wy jesteście? A tu jesteście. Nie. O, jesteście dalej.
Kurwa, jak tu, jak tu się wchodzi po tym? Dobra, jakoś tak. Bo czekaj, to myśmy źle poszli, kurwa?
Dawaj mi tu!
A.
Bus.
Tu jest
Myśmy się oddzielili zajebiście, jakoś kretyńskośmy poszli. A, dobra, po nas. Tu jeszcze koleś jest na dole. Tu jeszcze ko... O, dobra, ja nawet nie wiem, skąd do mnie strzelają. Nie, no nie jest dla mnie gra, kurwa.
Położyłem go.
Nie, ja, ja też, ale ja leżę już.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
jeden powalony.
Jak leży?
Ja wchodzę tu w ten. Strefa się, Marcin, zamyka. Ja wchodzę tu w drzewa, ale musiałby mnie ktoś szybko podnieść. O, o dobra. Uważaj, kolesia tu masz. Został? Nie.
No.
Tośmy się rozdzielili, no. Głupota.
Jestem komandofoką, kurwa.
No ciekawe. Uważaj, ktoś idzie, także uważaj.
Wyjebuję wszystkich.
Raczej po nas. Myśmy się rozdzielili bez sensu. Dobra, mnie nie ma. O mnie nie myślcie raczej już.
Jak chcę się dostać, to Marcin.
Dawaj, dawaj, szybko! Nie ruszaj się tylko. Może się kurwa uda cudem. Zero ruchu. Ja mam leczenie, także...
Ja lecę już do was. Ja tam
Dobra, mamy trzech na trzech.
Teraz!
kogoś załatwiłem.
Ja tu siedemnastu ludzi zabiłem.
<laughs> Ekstra jest. Dobrze. Bardzo dobrze.
Ja tu nic, ale ja byłem pewny, że my zaraz zginiemy, a Marcin jakoś tam powalił jednego i drugiego. Dobra, żyje.
Powaliłem.
Dobra, żyje, żyje. Naładowanko. Dobra, co robimy? Jaki plan?
Do strefy, no co?
O, kurwa mać! Dopiero teraz, ja się dopiero... Dobra, lecę. O, to ja i tak chyba. Bo wy jesteście u góry czy na dole? Jak to jest? Bo ja...
Góry.
Ja już jestem w strefie, w, w fabryce, w fabryce.
Góry pod tym niebieskim.
Dobra, lecę. Ale Marcin jest chyba poniżej, kurwa mać.
Ja w fabryce już jestem.
A Dedrechu to... To jest strefa? Nie. Musimy zejść niżej.
Niżej, niżej, no.
Jakaś.
Trzech na trzech jest raczej.
To tu nie ma. Nie macie jakichś kewów?
Mam dwa małe.
Mam jeden. No to daj mu dwa małe, a ja ci dam jeden duży. Gdzieś coś.
Lecę do ciebie.
A ty Maciek, chodź tutaj, chodź tu, chodź tu Maciek, masz.
Ja może to wypiję od razu, co? Bo jak mam pięćdziesiąt, to lepiej mieć przed walką sto.
No to jest połówka, no, no to jest połówka, no to wiadomo.
Dobra, przygotujmy się. Przyjdą prawdopodobnie
Zewsząd. Wejdźmy w strefę, wejdźmy może w strefę, czy nie.
góry.
A nie, może i nie.
Wejść do góry. Na te schody.
Ja idę z Dedrechem na górę. On się zna.
Ale może...
No tak, ale moim zdaniem przyjdą gdzieś osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt. No tutaj gdzieś.
Czy samochód? Ty nie?
Ja nic nie słyszę.
To jest samochód? Jaki samochód?
Nie wiem teraz już kur...
Moim zdaniem przyjdą gdzieś sześćdziesiątki, kurde.
No raczej tak.
Ale nie widzę ich tutaj. Czyli muszą być w strefie chyba.
Ich do strefy niestety.
Dobra, dawajcie do strefy wchodzimy.
Strefie.
No, żeśmy się znowu od, odłączyli.
Ojej.
O, skąd?
Jednak, tak jak myślałem.
Jeden leży, drugi.
Więcej no.
Uwaga. Oj, leżę. Kurwa mać!
Kurwa! Drechu, zabij go. Proszę cię.
Jest, wygranko!
Mam! <laughs> Załatwiłem.
A wszyscy leżeli tam. Oj, niesamowite, fajny mecz. No.
Załatwiony.
Dobry meczek, dobry.
Uff, no to było trzech na trzech.
Niosę sobie coś fioletowego.
Choroba.
Kurwa.